Cześć i czołem, witajcie na moim kanale. Dzisiaj nagrywam po raz pierwszy przy pomocy nowego telefonu, więc zobaczymy, jak mi pójdzie, jak będzie z obrazem, jak będzie z dźwiękiem, ale miejmy nadzieję, że będzie wszystko ok i będę mogła ten film wykorzystać. Dzisiaj chciałabym z Wami porozmawiać o powieści Emily Henry, Ludzie, których spotykamy na wakacjach. To nie jest najnowsza książka w dorobku Emily Henry, nie jest to też jej najnowsza książka wydana po polsku. Jest to też kolejna książka, jej kolejna książka, którą czytałam i też kolejna, którą omawiam na kanale, bo opowiadałam Wam już o Beach Read, które mi się całkiem podobało. W zasadzie można powiedzieć, że Beach Read była jedyną książką Emily Henry, którą czytałam, bo resztę słuchałam, bo to są książki, które świetnie nadają się do słuchania, jak robicie inne rzeczy, żeby się za bardzo nie skupiać, nie zastanawiać. Więc przesłuchałam właśnie jeszcze ludzi, których poznajemy, spotykamy na wakacjach. Ludzi, których spotykamy na wakacjach. Przesłuchałam też Book Lovers, których bardzo lubię. No i teraz jestem już w końcówce słuchania Happy Place, także zostało mi już z jej książek tylko Funny Story. Jak zapoznam się z Funny Story i do końca z Happy Place, to być może pokuszę się o taki film na temat całości wydanej po polsku twórczości Emily Henry. No ale póki co skupmy się na ludziach, których spotykamy na wakacjach, których bohaterami są Poppy i Alex. Poppy i Alex od dawna są przyjaciółmi i obserwujemy ich relacje w dwóch planach czasowych. Z jednej strony Poppy i Alex są studentami, obserwujemy ich, jak się poznają, jak z początku nie bardzo przypadają sobie do gustu, bo mają kompletnie różne osobowości, bo Alex jest spokojny, rozważny, niewiele mówi, no a Poppy jest taka dosyć postrzelona, jest duszą towarzystwa, lubi imprezy, wiadomo. Ale raz, że jakby są na tym samym kampusie, więc spotykają się ze sobą. Dwa, mieszkają mniej więcej w tej samej okolicy, więc pewnego razu, gdy wracają do domu, Alex proponuje Poppy, żeby z nim pojechała. Wiadomo, w Stanach Zjednoczonych nie takie odległości jak w Polsce, więc jadą kilka godzin, co pozwala im się lepiej poznać. Dzięki temu w sumie zostają przyjaciółmi. No i wreszcie okazuje się, że dzielą tę samą pasję do podróży.
No i przez kolejne lata, przez kolejne wakacje, można tak powiedzieć, obserwujemy, jak Poppy i Alex jeżdżą z miejsca na miejsce i tam sobie przeżywają różne wakacyjne przygody. A drugi plan czasowy to jest plan, kiedy Poppy i Alex już są dorośli. No i można powiedzieć, że ich przyjaźń przeżywa kryzys. Od 2 lat się nie widzieli. Poppy za Alexem bardzo tęskni, ale nie wie, jak wrócić do tego, co było. My też nie wiemy, co tak naprawdę się stało. Do ostatnich stron książki w zasadzie nie będziemy wiedzieć. To w sumie ta wielka tajemnica, którą tutaj będziemy odkrywać aż do samego końca. No ale coś się stało, co ich poróżniło, od 2 lat się nie widzieli. No i teraz Poppy ma chytry plan, jak tu sprawić, żeby Alex znów został jej przyjacielem. I tak jak to uprzednio bywało, duży udział w tym mają właśnie podróże. No i z jednej strony jest to historia rzeczywiście o podróżowaniu, o tym, jak podczas wakacji przeżywa się różne przygody. Z drugiej strony jest to historia o tym, jak ludzie się z czasem zmieniają, jak zmieniają nam się priorytety, że kiedy byliśmy młodzi i mogliśmy spać w nocy w samochodzie i to było okej, no to jak mamy tych lat 30, no to tak już wolelibyśmy hotel i poduszkę i dostęp do prysznica. Franek, przeszkadzasz, wiesz? No. Powiem tak, z tych książek, które Emily Henry, które czytałam do tej pory, to jednak Ludzie, których spotykamy na wakacjach, podobała mi się chyba najmniej. Wolę zdecydowanie Book Lovers, wolę Beach Read. Niemniej jest to książka przyjemna, jest to książka na ten ostatni tydzień wakacji bardzo dobra, więc jeżeli ktoś jej jeszcze nie znał, nie czytał, to można właśnie na tę końcówkę wakacji zafundować sobie tutaj Emily Henry, bo ona pisze wartko, ona pisze dobrze, ona pisze zabawnie. Ludzie, których spotykamy na wakacjach, to też jest taka trochę jej wariacja na temat filmu Kiedy Harry poznał Sally, czyli o tym, co się dzieje, kiedy w wieloletnią przyjaźń wkrada się jednak miłość i czy to można przetrwać, czy nie. Także generalnie nie jest to książka zła, ale w dorobku swoim Emily Henry miała już książki lepsze, miała takie, które ja osobiście bardziej lubię.
Nie jest to jednakowoż książka, którą bym odradzała i tak jak mówię, na końcówkę wakacji będzie jak znalazł. A ja tymczasem bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną. Jak zawsze przypominam, że jeżeli podoba Wam się to, co robię i lubicie, to poproszę o lajki, poproszę o komentarze. Bardzo chętnie przyjmę wszystkich nowych subskrybentów, bo jakoś tak ostatnio ciągle tkwię na tym samym poziomie. A póki co bardzo Wam dziękuję, że byliście ze mną i do następnego razu. Cześć!